A skoro mowa o B M W, to prawdziwą światową premierę miał w Genewie B M W serii trzy.
Ile lat minęło od wprowadzenia trójki? Która to jest edycja tego samochodu?
Yeah, it's all started in uh, nineteen sixty-six with the uh, old uh, two double oh two, and this is the fifth generation of that, uh, three series now.
Wszystko zaczęło się w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym. Tamten model nosił nazwę dwa tysiące dwa. Samochód, który obecnie prezentujemy, to już piąta generacja trójki. W ciągu trzydziestu dwóch lat sprzedaliśmy około siedmiu milionów pojazdów z tej klasy.
And, uh, since then we have, uh, sold roughly seven million units of this car.
Mówi pan, że ten samochód był bardzo dobrze sprzedającym się modelem. Wobec tego dlaczego go zmieniacie?
Well, technology advances in, in seven years, seven or eight years, so, uh, you cannot implement everything in an existing car.
Postęp technologiczny dokonuje się w siedmiu-ośmioletnich cyklach. Zmuszeni więc jesteśmy do opracowywania nowych projektów, tak aby w pełni wykorzystywać nowatorskie rozwiązania techniczne.
You have to design the car from scratch to implement everything.
Ta nowa trójka, jak się tak patrzę z boku, to się specjalnie nie różni od poprzedniej. Dla mnie osobiście jest to zaleta, jeżeli samochody zmieniają się w sposób taki niedostrzegalny. Kto projektował ten samochód?
Yeah, the car has been designed in our studio in Munich, and, uh, many nations are present in that studio, so we have designers from all over the world.
Ten samochód powstał w naszym studio projektowym w Monachium. W skład zespołu wchodzą przedstawiciele wielu narodowości, podobnie zresztą jak i w podobnych zespołach innych firm.
But, uh, as far as the change is concerned, you must keep in mind that our styling always must satisfy two conditions.
Ale jeżeli już rozmawiamy o zmianach, różnicach, większych czy mniejszych, proszę pamiętać, że naszym zdaniem każde nowe auto musi spełniać dwa warunki.
The first one is the car must look like a B M W.
Pierwszy z nich musi wyglądać jak B M W, już na pierwszy rzut oka, a po drugie, nawet na wystawie, kiedy stoi na podium, musi sprawiać wrażenie auta zdolnego do osiągnięcia sporych prędkości, czyli już w projekcie karoserii musi być zawarta dynamika tego auta.
Also without the nameplate, everybody must immediately recognize that we have a B M W here. And the second is the car must drive while standing. It must have a very dynamic look. And those two criteria are very important for us.
Te dwa kryteria są dla nas niezmiernie istotne.
And maybe that, uh, all the cars, uh, then, uh, look similar, but they all have to satisfy those two conditions.
Może dlatego, jak pan zauważył, nasze auta są do siebie podobne. To odpowiada naszym założeniom.
Jakie są różnice w porównaniu do poprzedniego modelu? Czym te samochody się różnią?
Well, first the car increased, uh, in size, uh, especially in width, but also the rear leg room has been improved considerably.
Zacznę od różnic w wymiarach. Samochód jest szerszy niż poprzedni model. Znacznie też powiększyliśmy miejsce na nogi pasażerów z tyłu, ale główne różnice schowane są pod karoserią.
But the main values, I think, are underneath the, uh, the skin here. We have uh, extremely improved car safety.
Jak tylko się dało, ulepszyliśmy systemy bezpieczeństwa, szczególnie przy zderzeniach bocznych, oraz staraliśmy się wyeliminować możliwość urazów głowy.
We have uh, introduced uh, new airbag systems for the head, uh, for, for side impact. We have totally revised our engines.
No i co może być interesujące, mamy tu całkiem zmienione silniki.
We have totally new line of, of, um, petrol engines.
Mówię tu o nowej serii silników benzynowych i także nowym silniku diesla z bezpośrednim wtryskiem paliwa.
We have a new diesel with, with direct injection. And, uh, we have, um, improved, uh, um, especially the agility.
Poprawiliśmy też zwinność auta, czyli to, co sprawia, że B M W to naprawdę B M W.
That what, what makes B M W B M W really agility.
Auto trzyma się drogi jak przyklejone, rozstaw kół zwiększył się o sześć centymetrów, zawieszenie także zostało poważnie zmodyfikowane, aby w czasie jazdy dać kierowcy poczucie doskonałości.
The car sticks to the road. Uh, the track is increased by sixty millimeters, and, uh, the suspension has been heavily modified to really give a perfect feeling, Um, on the road.
Pan mówi bardzo ogólnie, ale czy moglibyśmy się dowiedzieć czegoś konkretnego, na przykład o silnikach?
Well, in the four-cylinder engine, for example, we have added counterbalancing shafts to uh, eliminate uh, the, the uh, typical four-cylinder engine noise.
Z przyjemnością o nich opowiem. W silniku czterocylindrowym umieściliśmy specjalny układ wyrównoważający, aby zredukować te typowe dla czterech cylindrów drgania i hałas.
And in the six-cylinder, we have um, added what we call the double Werner.
Zaś w sześciocylindrowym silniku zastosowaliśmy z kolei zmienne fazy rozrządu.
That's the continuous variable uh, adjustment of the camshaft. And um, so we have achieved that uh, all petrol engines
Dzięki temu wszystkie silniki benzynowe zużywają mniej paliwa przy lepszych osiągach niż w poprzednich modelach.
consume less fuel than before in the old models, and all petrol engines have give better driving performance than we had in the previous model.
Jeśli chodzi o nowego diesla z bezpośrednim wtryskiem, to zupełnie fantastyczny silnik. Daje on sto kilowatów mocy, mniej więcej sto trzydzieści sześć koni i dwieście osiemdziesiąt niutonometrów momentu obrotowego z pojemności dwóch litrów.
Then we have added the new direct injection diesel engine, and that's really an absolutely fantastic uh, engine. It gives you one hundred kilowatt horsepower and two hundred eighty newton meters of torque uh, from a displacement of uh, two liters, and uh, that's absolutely superb.
Zużywa przy tym dziesięć do piętnastu procent paliwa mniej niż poprzednia wersja, a osiągi ma na poziomie poprzedniego silnika i to sześciocylindrowego.
And it uh, consumes ten to fifteen percent less diesel than the previous four-cylinder diesel, and has the performance of the previous six-cylinder.